Witajcie z strony K L, oto już szósty tydzień operacji Shattered Web. Jeżeli nie subskrybujecie, subskrybujcie teraz. W tym odcinku zrobimy dwa razy Guardiana. Pokażę wam wszystkie faile, żartuję, pokażę wam tylko, ile razy umarliśmy, <laughs> naprawdę. I pokażę wam właściwe Guardian, żebyście nie musieli oglądać e, godzinnego odcinka, nie żartuję, to byłaby godzina. I teraz bez zbędnego przedłużania zacznijmy ten odcinek.
Nie, skup się na rampie, szkoda czasu.
Pier...
Nie trafisz mnie? Nie, nie, o dobra, tra o dobra, idź sobie. Jednak trafisz. Dobra, siebie potem będziemy bić, okej? No nie, biliśmy siebie, jakie to jest głupie. Plantuję. <laughs> No nie. Czemu on broń wyrzucił? Plantuję. Dobra, tak się nie bawię.
Czy smoka!
Czekali, aż smoke zniknie. To powinien być fun moment, a nie odcinek z Guardiana. Spoko, fajnie, nie no, super. Wziął bombę i poszedł. Nie wiem, czy nie idzie do ciebie. Bez broni, bez pieniędzy. Tak się właśnie wysyła agentów na misję. Dostajesz healshota, nóż i radź sobie sam. Nawet dolara na herbatę czy kawę nie dadzą.
Ukraść.
<laughs> Trzeba ukraść od terrorystów. Już do czego rząd się zniża. O, skubany.
Bierz pistolet i zabijaj. Plecy mamy.
No, ważne, żeby nie plantował, nie?
Dobra, ja nie żyję.
Raszuję. To chyba zły pomysł. Głowę chcę, głowę. Głowę. <laughs> Nie. Chyba góra. Góra już weszli.
Minus czterdzieści cztery.
Nie ma bombę, nie!
Plantuję. <laughs> Ta gra jest zepsuta.
Nie! No, piąty pewnie jakieś taktyczne plecy robi. Okej, tak się nie bawimy. Przynajmniej mi z Prefire'em wyjadą. No i to już po mnie.
O! Plantuję.
No nie. Za tydzień to już przez ścianę będą strzelać. Dzień dobry. Witamy na mapie. Na mapie...
Dobra, lecimy. Siema, co tam? Okno jeszcze otworzę, to jest myśl.
O, Poland Server, jak miło.
Okno jeszcze otworzę, żeby świeże powietrze. Może mi mózg dotleni.
<laughs>
Dobra. Lecimy z nimi, strzelamy same heady.
Liczę na to.
Chyba ich wyzwałem, nie? Idę znowu po zewnątrz. Dobra, plecy też. No nie no, Jerry, przestań. Ja się tak nie bawię.
Plantuję!
No dostał he-, o dobra, przestał. Dostał heada i wstał. I takie... Takie nani.
Ale farcik. Się w pół złożyłem, że jednak ten...
Oj, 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 coś tutaj do mnie chyba chciało podejść. Hop, widziałeś ich nóżki?
Mhm.
Mmm, nice.
Mam najlepszą pozycję, jaka istnieje.
Będę ich palił. Gdzie jest Big? Bym go podpalił lekko. Chyba tyłem idą. Tam, muszą tyłem, się bo... Jeden już na dachu jest, co to? No, biorę hillshota, bo... Tak nie może być. Co?
Dobra, cheater. Jasne. Tak jest.
Nie, spadłem z dachu. Oho, mam przesrane. Dobra. Jednak nie mam aż tak bardzo. Jeszcze tylko pięć killi. I to będzie za naszą pierwszą próbą. Próbą.
Dobra, jedę kampić do tego.
Znowu tyłem idą. A nie, jednak przodem trochę. Mają S G już. To ja nie, nie próbuję nawet. Ty, mogliśmy Mołotowa kupić i sajta um, podpalić. Aha, drabinkę.
Od pleców idzie heavy.
Ty, on nie idzie, on sobie po parkingu stąpa. Przeładuj może, co? Umiesz? Dobra, nie żyje. Już zeskakuję. Dzień dobry. I za pierwszym razem, wcale nie za jedenastym, udało nam się to zrobić. dwadzieścia cztery, prawie dwadzieścia pięć tysięcy. Da się, da się. Co, zlecimy na Vertigo i nie robimy tego za dwunastym razem.
To wszystko dzięki temu.
A jeszcze Prisma Case, easy.
To wszystko dzięki temu, że ja szukałem.
Tak, to prawda, tak. Nie, to nieprawda. Dobra, teraz Vertigo i, i kończymy to pośmiewisko. Akcept. Nie troluj.
Musiałem przemyśleć swoje błędy. Rozpisałem je wszystkie w zeszycie.
Ale jakim? A pięć?
Tak.
Czy A trzy?
A pięć. To robię źle. Już wiem. Teraz się poprawię. Tylko że ty nie możesz umrzeć, bo jak umrzesz, to już moja taktyka jest R I P.
<laughs> Co, co to za taktyka?
Że zabijasz wszystkich.
A, no to fajna taktyka. Nie no, okej.
Ja się cieszę.
Zauważyłeś pewien błąd, czy to jest design budynków? Dwa budynki w sobie.
Tak miało wyglądać. Nie znasz się. To nowoczesne.
Okej. Dobra, sorki. Idę do ciebie?
Midem pobiegli. Nie, midem.
Dobra. Idę zginąć. Idę od C T. Jeden. Oho. Dobra, tak się nie bawimy. Jak ty żyjesz jeszcze? E, dół. Dół. Nie, nie, sorry. Nie no, oni się tak ruszają, że ciężko im głowę trafić. Jeden wszedł już od C T.
Jest, widziałem, cofnął, z-, wrócił.
No i w ciało trzeba, ja będę strzelał w ciało i biegał. Tak jest najlepiej.
Dobra.
Aha.
Wy. Dobra, teraz kampimy, kampimy teraz.
Damage. No z Gale'a trzeba naprawdę taktycznie ich zabić, bo... Bo wiadomo, to jest nasza pierwsza próba, yo. Wcale nie wiemy nic już o tej misji.
Wiemy, że jest nie do zrobienia.
Bo jeszcze jej nie zrobiliśmy, oczywiste.
Dobra, ja pójdę tutaj, to będzie dobre.
Jest jeden, ale heada chyba dostał.
Nie umieraj. Uciekaj, na sajda, na sajda bieg. <clears throat>
Dobra, ta rampa jest troszeczkę inaczej zbudowana. Ale dół czysto. Pewnie tam trójeczkę będziesz miał.
Tu jest dwóch ode mnie.
O kurde, jak wysoko. No i gdzie są? G -g -g Gdzie są?
Tata.
No i ostatni u ciebie.
Cofnął na mida.
Hop, hop, hop.
Nie, dołem pobiegł. Nie, nie wiem, oszalałem.
Hop, hop. Ta zakacze będą S G. Ale nam z S G ktoś wywali. <laughs>
We, we, tutaj szybko, tutaj szybko.
No jak będzie miał S G, to jest spotowy.
Nie, tam.
Dobra. Straciłem parę sekund, by zobaczyć, gdzie są. Na pewno nie dół. Jeszcze. Dobra, dół. O, dobra. Wchodzą, S G już ma. Dwóch weszło od rampy. Tej drugiej, nie wiem jak się to nazywa.
O, tędy. Ja, raszują nieźle. Jeden ci podchodzi tam na blisko. Chodzą tu rampą.
Keep the pressure on. It's almost over.
Gdzieś tu chyba jeszcze. Klikam kółko, to mi się myszka przewraca. Myszka mi się przewraca. Co ja mówię? Dobra.
Tu masz kałacha.
I S G. No, mam S G.
Ja też mam S G.
Yo. Easy win. Chyba że wyjdzie nam za W P albo heavy.
Nie, no, zaraz wychodzi tylko z aimbotem. Dobra, gdzie jest ta bomba?
A, okej, dobra.
Dobra, bomba jest tutaj, to ja zostanę na sajdzie.
Chyba górą idą.
Zapraszam.
Ale podszedł pod celownik. No, reszta górą musi iść. Się długo to schodzi. Jak coś usłyszysz, to mów. Cisza wszędzie. Dosłownie. No bo ty róbcie coś. Żadnej akcji, serio. Dobra, to jest już dziwne. Grają na czas pewnie.
Jeden jest gdzieś przy C T.
Okej. To gdzie te dwa pozostałe?
Jeszcze jeden.
Co jest z nimi?
Jeszcze jeden jest przy C T.
Co za granie na czas?
Bo mnie zastanawia, czemu ten był z pistoletem tylko.
To jest taktyka. Spokojnie, tamten ma A W P pewnie.
No, zrzutkę zrobili.
<laughs> Albo Skara wziął jeszcze lepiej.
Dobra, G G.
Nie z Gimo, tylko Gaila. A nie, bo dwóch jest jeszcze, co? Ale sam laga. Okej. Mieli coś fajnego? Gail.
S G. Dobra.
Jest G. Idę na dół. Ważna strategiczna pozycja.
Proszę bez heavy'ego. Jest bez heavy'ego.
Fajnie jakby nie mówili, że heavy idzie, nie? I tu heavy. Surprise!
I tak, pięć najlepiej.
O Jezu.
Dołem, dołem wybiegną na pałę.
Ej, coś ma, mają scope'a na pewno. A jeden ma pięćdziesiąt? Jak cię zobaczą, to już koniec, wiesz o tym. Po prawej, szybko. I rampa.
We don't do this for the glory.
Wreszcie! Znaczy, tak, udało się za pierwszym razem.
Stand you earned.
dziewiętnaście tysięcy, dobra, nieważne, kij z tym.
Tak więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie, jeżeli się spodobało, wiecie co robić, a my widzimy się w jutrzejszym odcinku, tak więc na razie, cześć!
Oj, przeleciał mi, o, dwa fioletowe skiny mi przeleciały, jak świetnie. O, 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 o.
No to skrzynka się zwróciła.
Szczerze, zwróciła się.